Siema widzowie, witam was w FNAFie najnowszym Security Breach. Dzisiaj zagramy sobie i oczywiście chwilę trwa gra, ale muszę zrobić nową. Crash gry. Na początku gdzieś, więc dużo nie straciłem, ale macie, zobaczcie sobie cutscenkę.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
To są właśnie animatroniki, przed którymi będziemy uciekać. Oprócz Freddy'ego, z tego co wiem. W sensie, bo grałem chwilę. Freddy z tego co wyglądało na początku, to jest chyba naszym kolegą. Ale znając życie, pewnie to się zmieni. Mam takie tylko wrażenie. A zresztą zobaczycie sami. Zresztą sam zobaczę. O Jezu, czekajcie widzowie, nakładkę Steam muszę wyłączyć. Widzowie, nic nie przegapiliście, dosłownie luzik. Dopiero będzie przedstawianie. Proszę, Montgomery Gator, Roxanne Wolf, Glamrock Chica i Freddy Fazbear. Tego to przedstawiać nie trzeba, chociaż wygląda tak inaczej, taki w ogóle piorunek tu jest. Tu się właśnie Freddy glitchuje trochę. Wykrył człowieka i zdech. Nie żyje. Dobra, i tu się zaczyna gra chyba. Dobra, mamy ekran wczytywania. Tryb bezpieczny. Nie wiem. O, jesteśmy Freddym, proszę bardzo.
Showtime already? I am experiencing a malfunction.
Mamy jakąś bateryjkę.
The recharge cycle is not complete.
Mamy tam, nie wiem co to jest tu u góry.
Will you shut up?
Tam wiecie, to pójdzie.
Who said that?
I did. And down here.
Down where? I still do not see you.
Okej, my jesteśmy Gregorym.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Jesteśmy w jego brzuchu, bo Freddy spał i tam weszliśmy sobie, wiecie, odważnie.
My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas.
W ogóle patrzcie na to, patrzcie na to.
It is not a safe play area.
<laughs> Patrzcie, jak on się wykrzywia, o, tak. Dobra, musimy wyjść z Freddy'ego, tak czy siak.
There you are.
Tutaj jesteś i teraz mnie skanuje. Dobra, zeskanuj mnie, chłopie.
Scanning complete.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
I will notify the main office.
Ostatnio mi się udało zglitchować, może temu dostałem crasha.
Huh. Connection error. I cannot connect to the main network.
O, patrzcie.
It's her. She cut you off.
Stanął se na tym.
That is the security guard.
Tutaj mamy security guardkę.
She can help.
No, I don't trust her.
Guard, czyli
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to get me.
pracownika ochrony tego miejsca. I ona mnie próbuje złapać.
Isn't there some other way for you to...
Yes.
A właśnie, właśnie, pokażę wam, jak wyglądam.
It is a novelty Freddy Fazwatch.
Patrzcie. O. Elo. To ja. Minimapę czy coś? W tym stylu. Patrzcie, o, mamy tutaj kamery, mapę. Oczywiście nic z tego nie mamy
What was that?
I am sending you an encoded message.
na razie. Misje i wiadomości, proszę bardzo. No, musimy go ogólnie uwolnić z tego miejsca. Gra w ogóle jest trochę lagująca, więc na słaby komputer nie polecam.
Well done, Gregory.
Me from the outside.
Są wentylacje. W ogóle nie wiem, czy też wam się to kojarzy, ale jak macie w prawym dolnym rogu to kucanie, to mi się to z tym skokicim kojarzy. Mamy tutaj Roxanę, która siebie podziwia, bo wiecie, narcyzm wysokiego i tak dalej. Mandzio normalnie, dobra. O, to stąd dochodzi chyba ten dźwięk, czy nie? Absolutnie nic tam nie widać, dlatego nie wiem, chodźmy tędy. A w ogóle to jest FNAF. Rozumiecie to, widzowie, to jest FNAF. To nie wygląda jak FNAF. W sensie chodzi o to, że właśnie dobrze, że nie wygląda jak FNAF. O to, że bardzo ładnie to wszystko wygląda. Tutaj mamy Chikę. To jest jakieś, nie wiem, halloweenowe rzeczy.
Thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
Taki look Halloween. Co? To za ikona była? Ennard mamy, Ennarda, tutaj jest... To jest chyba halloweenowy Freddy?
Classes, voucher for free film, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
Z dodatku z tego. Z FNAF AR czy z czegoś tam. Jest Bonnie, jest Nightmare o Jezu, to jest to gówno.
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Jest Plushtrap i jest Shadow Bonnie. Dobra. Off limits. Ta atrakcja jest tymczasowo zamknięta. Proszę podziwiaj inne atrakcje. Wow. Chodźmy do Freddy'ego może. Kuca mnie. Dobra.
The stupid door won't open.
Okej, musimy jakiegoś pasa mieć. Co dostałem? Chyba nic. A, dobra, ktoś tam chce zwrotu pieniędzy. No, wiecie jak to jest w FNAFie. I tutaj mamy coś, to jest prezent. A w prezencie pewnie będzie przepustka, żeby zrobić... Wiedziałem. Co innego mogło być w prezencie? Wiadomo, że przepustka. Otwieramy mu.
Way to go, superstar!
Siema, Freddy.
I knew you could do it. I know how to get you out of here.
Wiedziałem, że potrafisz zrobić. Dzięki.
Climb back into my chest cavity.
Właź do mojego brzucha.
There is still time, but
S. Uważać chyba, żeby nas nie zmiażdżyło też, czy coś w tym stylu. Dobra, wsiadamy do środka i jest nasz mech. Siup. I mamy dwa bateryjki. Można je jakoś naładować? Chodźmy po schodach. Na dół. Tu jest wentylacja. Coś tu przeszło, czy
I feel you are broken.
Don't worry about it, I'm fine.
No, I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station.
There's no time! I'm fine!
coś jest ze mną nie tak? I mnie Freddy bierze na lekarstwo? No jak to się nazywa? Pierwsza pomoc. Bo to się schowam tu. A myślałem, że się wyleczę, a nie się schowam.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Officer Vanessa, I do not know how I got here.
Well, you totally blew it tonight, you know.
Freddy nie wie, jak się tutaj dostał.
Your system crashed and you ruined the show.
Ale w ogóle też, że te roboty umią same myśleć, to jest podejrzane.
Now, Parts and Services have you on reduced power. They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with.
Mam taką teorię, widzowie. Co jeżeli w Freddym jest jakaś dusza przyjazna, a w innych są
I apologize.
Okay.
takie, wiecie, które chcą się zemścić, a Freddy to nie wiem, nasz kolega czy coś, cokolwiek.
Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately.
Nie wiem. Albo ktoś go kontroluje dla nas.
I already Alerted the others.
Ta druga teoria ma chyba większy sens.
Now go back to your room.
Said nothing. I will keep you safe.
Dobra, mówiliśmy, że był pomie, no to wiadomo.
Let us go.
To gdzie teraz idziemy, Freddy? Na górę, z powrotem. O, jest Foxy, to są w ogóle z innych FNAFów piosenki. Co to jest Moondrop? Myj w swoje ręce, albo inaczej. To inaczej. Ja mam tędy iść, tak? Bo nie wiem. Czy ja tędy przyszłem przecież, co ja robię? Jesteśmy teraz w podziemiach.
Pizzaplex. These utility tunnels connect all the attractions.
W tunelach, które łączą wszystkie atrakcje.
We can go anywhere in the building?
Correct.
Okej. A możemy stąd iść w każde miejsce, czyli to jest taka szybka podróż, pewnie coś w tym stylu.
Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff with high enough clearance, of course.
Dobra, tutaj mamy jakiś robot, jakiś gang w ogóle.
Guests are never allowed down here.
A, mało mocy. Spada nam moc, teraz się musimy chyba podładować jakoś. A gdzie zładowa... Co się stało? Rozładował się? Freddy jest bez prądu. A, dobra.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found that into any trouble.
O, to jest chyba ładowarka, tak? To jest taki piorunek. Okej, on nas będzie prowadził przez Fazwatcha.
I don't know if I can do this alone.
To sobie zapiszmy, bo bez zapisów nie gramy, nie chcę wszystkiego od nowa przychodzić. Dobra, co?
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
Dobra, tam jest Noisemakers. Naciśnij E przy obiektach, żeby je strącić. Dobra, widzę, że te roboty są głupie. Stealth, dobra, czyli muszę jakoś tam chyba koło niej przejść. Żeby mnie nie zauważyła.
This area is off limits.
Okej. Coś tam było jakieś niebezpieczeństwo, ale ja wolę uciec. I tu jest jakaś winda? Nie, co to jest? O, o! Pościg! Biegnij, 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 biegnij. Wiecie, nie chcę... O właśnie, nie chcę całej staminy stracić, bo mnie będą w większej ilości pewnie gonić. Bo jak stracę staminę, to w ogóle nie mogę biegać przez chwilę. Ale teraz to biegnij! Szybko! Dobra. Jest!
Well done, Gregory.
Uuu.
You found a security office.
To jest FNAF 1. Jak to jest FNAF 1?
You should be quite safe here.
Co to jest? Jakieś...
The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
Ło! Zbugowałem się.
Your Fazwatches now post boxes on your minimap are nearby security cameras.
Pizzaplex Cameras. O, jest, dobra. Czyli tu jest typ, a tu jest Chica. Oho.
When movement is detected by the camera's motion sensor, Answers. You
Miejsce do chowania się. Okej, przytrzymaj ja obok rzeczy, aby się schować. To pewnie tu mogę. Pewnie mam ją tu jakoś zwabić, czy coś? Piniata Chiki. Dobra. Schowajmy się. Mogę ją zobaczyć? O kurde, dobra. Dobra, musi sobie przejść w bok trochę. Dobra, idziemy koło niej, tak po cichu, żeby mnie złapała, czy coś. No idź, idź jeszcze dookoła. Dobra, uciekłem jej.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
Ło! Co tu jest? To nie, pizzeria się zamyka. Tu wykręcone. Entry pass. O, i dobrze, i mamy przepustkę. Ty mnie zabijesz? Ok. Nie spodziewałem się tego. Zdecydowanie się tego nie spodziewałem.
Well done, superstar. You have accessed the lobby. Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
Nie, on tu idzie. Kurde, pójdź tam, pójdź tam. Stary.
You can
W tej torbie nic nie było. Czy ty tu idziesz? Na dół, na dół, na dół. Co ty tu robisz? No nie zatrzymuj się tu. Co za debil. Mamy jakieś nowe wiadomości od Freddy'ego w ogóle? O, Chica to jest taki po prostu głodomor. Dobra.
Family is looking for you.
Już sobie poszła chyba. To sobie super poszła.
This ticket doesn't even work.
Chodźmy tu.
Also good for one free prize from Glamrock Gifts while supplies last.
I wonder what the free prize is.
Dobra, uciekamy tu. On mnie chyba nie widział. O, co to jest? O, tu mam jakiś... Tu mogę jakiś bilet wsadzić. Co jak error?
It ate my pass!
Zjadło...
Perhaps there is a way to hack it back out. Try Glamrock Gifts. They have lots of trinkets, knickknacks, and doodads.
Zjadło mi bilet i... Hack the upgrade machine. Gdzie to się hakuje? O, jest prezent. Glam Chica Plush. O, o!
Chowamy się tu. Co? Aha, i se idzie. Glamrock Gifts. Free Mystery Prize. Jej.
Freddy, I found the free gift.
Mystery... Magnes! Mamy magnes.
It's a crappy Mr.
Dobra.
Hippo fridge magnet?
Co ty się nie cieszysz, bro?
Lame.
O-o. Złapał mnie. Złapała mnie? Gdzie ona jest? Wie, że tu jestem. Nie? Czy wiesz, czy nie wiesz? Jezu! Zesrałem się trochę. Uff. Dobra, wyjdźmy sobie stąd. Już sobie poszła. Dobra, ten ochroniarz przynajmniej ma downa. Nie, tamten drugi trochę mniej. Patrzcie, on idzie ten, to my sobie lecimy po prostu tu i elo, nie ma typa. Dobra, idziemy na dół. I tutaj mamy magnes. Nie, nie tu, o tutaj. Dobra, dobrze, że mi się to naprawi. O, użyj magnesu. Error.
Yes! The magnet scrambled the machine!
Zepsuło się. No i essa!
Oh man, now it's some kind of daycare pass?
Magnes sam naprawił maszynę.
That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Daycare Pass. Wow, super. A jest tu gdzieś zapis gry, czy coś w tym stylu? Bo potrzebowałbym. W ogóle co tam jest? Jakieś zabawki. Ona tu idzie, ona tu idzie. Szybciej, idź szybciej. Uuu, dobra. Zapis gry. Jakiś kibel. Coś jest w kiblu? Jakiś znajdźka, cokolwiek? Nic nie ma. Sunny drop. Okej, czy to jest jakiś słońce? Dobra. Hops. Night Terrors. Mój syn miał problemy ze spaniem, ale po spędzeniu ranka w daycare nie chciał spać nawet ze światłami. Płakał i płakał. Okej, to jest coś w tym stylu, że się boi ciemności. Dobra. To jest Moondrop. To są jakieś bracia czy coś? Tak to wygląda. Ale fajny motyw. Księżyc na słońcu. To akurat ciekawe. O, jest zapis, zapis, zapis jest. Mogę do wody wejść? Normalnie do wody można wejść w FNAFie. Było jakaś ścina. Dobra, kiedy będzie pływanie we FNAFie? Halo. Dobra, chodźmy tutaj. Co tu jest? O kurde.
Gregory, I am unable to reach you. Check the daycare security desk for a security badge, then let me in.
Tutaj jest tylko księżyc, okej, z taką piżamką idzie słońce, co tam jest?
Ja się boję tam zjeżdżać. No trudno. Juuu, ale zjazd.
Ho, ho, ho! Hello?
What?
Friend, you're sure up late. Are we having a slumber party? Where are all your friends? We can finger paint, tell stories, drink fizzy fizz until our heads explode, and then stay up all night. There is only one rule.
Mega Destruction.
No, no, no! What a mess! Oh, which was the bottom? Where is the top? Clean up, clean up!
Dobra. Security badges. Okej, mamy poziom pierwszy tego.
Don't you want a puppet show?
Latarkę mam.
I have glitter glue. You like glitter glue? Jiggly eyes? No, no! Why would you do that?
Flashlight recharge. A, przy tym Freddym sobie ładuję latarkę, dobra. Nie, dlaczego to zrobiłeś? Światła. Światło ostrzegałem, ostrzegałem cię.
Lights on! Lights on! I warned you! I warned you!
Teraz będziesz...
Naughty boy. Naughty boy. It's past your bedtime. You must be punished.
To jest, kurwa.
Nighty-night.
Gregory, I do not know what you did, but the lights are out in the daycare. You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures.
Dzięki, Freddy. Zapis oczywiście. A nie mogę zapisać, super.
Hidey hide, hide away. Good night.
Jakie generatory? O co tu chodzi? Co jest?
Knock, knock.
Dobra, jest jakiś generator.
Bad children must be punished.
O, tam jest generator, dobra. Czy tam wejść jakoś?
It's past your bedtime.
Chłop, co za chłop, to jest bardzo fajna postać, w sensie akurat design mi się podoba tej postaci. Jest creepy, trochę. Nie ukrywam.
Bad children must be found.
Biegnij, biegnij!
Children must be punished.
Chłopie, weź mnie nie strasz. Chyba 3 na 5 generatorów. Mogę tędy schodzić. O, przez tekstury widać, super.
Tam to ja nie chciałem wchodzić. Jednak. No nie. Zgliczował się, całe szczęście. Prawie umarłem. O! Co jest? Przestraszyłem się. Dobra, widzowie. No, w tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w następnym. Pa.